Złota Orda. Nazwa, która przywołuje na myśl groźnych wojowników, bezkresne stepy i echo galopujących kopyt. Znamy ich wyprawy, żelazną dyscyplinę i surowy kodeks honorowy, wykuty w boju. Wyobrażamy sobie Czyngis-chana, jego niezwyciężone tumeny podbijające połowę świata. Ale co by było, gdybym powiedział, że za tym nimbem wojennego splendoru krył się świat, w którym noc poślubna była nie tylko próbą, ale i publicznym widowiskiem, gdzie za cichymi ścianami jurt podsłuchiwali krewni, a o losie panny młodej mógł zadecydować jeden jedyny ślad? Dziś zajrzymy tam, gdzie zwykle nie wpuszcza się obcych. Odkryjemy zasłonę nad intymnym życiem starożytnych Tatarów, nie tym, które widać na polu bitwy, ale tym, które wrzało za cienkimi ścianami ich namiotów. Zanurzymy się w świat, gdzie akt miłosny był nie tylko częścią codzienności, ale głębokim obrzędem, świętym obowiązkiem i potężnym narzędziem umacniania rodu i pozycji w społeczeństwie. Poznacie tradycje, które dziś wydadzą się nam nie tylko otwarte, ale momentami i szokujące. O tym, jak dziewczęta przechodziły tajemniczą inicjację, przygotowując się do nocy, w których uczono je nie tylko posłuszeństwa, ale i rozpalania żądzy. O dzikich zwyczajach, gdzie pannę młodą można było porwać, a jej zgoda znaczyła niewiele. O tym, jak kobiety, pragnąc zatrzymać mężów, wykonywały nocne tańce pełne ukrytych pragnień i przygotowywały specjalne wywary, by rozbudzić uczucia. I o tym, jaką cenę płaciła kobieta za zdradę w tym surowym społeczeństwie, gdzie jedna legenda opowiada o kobiecie, która zniknęła w stepie, ścigana cieniem zakazanej miłości. Obiecujemy, że zostaniecie do samego końca, bo ta historia jest pełna morza emocji, niezwykłych obrzędów i szokujących szczegółów, które pozwolą wam zupełnie inaczej spojrzeć na jeden z najbardziej zagadkowych narodów w naszej historii. Starożytni Tatarzy to nie tylko jeden naród, to wspaniały stop kultur, których korzenie sięgają głęboko w tysiąclecia, do plemion tureckich i mongolskich. Ich losy spleciono w tyglu Złotej Ordy, tworząc unikalną cywilizację rozciągającą się na bezkresnych stepowych przestrzeniach. Ich życie było nierozerwalnie związane z koczownictwem. Wieczne wędrówki po stepie, gdzie jurta była jedynym domem, stada koni, głównym bogactwem, a żelazna dyscyplina i surowy kodeks honorowy podstawą przetrwania. W tym świecie, gdzie każdy dzień był walką, przeżywali tylko najsilniejsi, a siła mierzona była nie tylko liczbą wojowników, ale i potęgą rodu. Tatarzy jednoczyli się w duże klany, gdzie społeczność decydowała absolutnie o wszystkim. Od grandiozalnych wypraw wojennych po najbardziej intymne kwestie, takie jak wybór partnerów życiowych. W tej monumentalnej hierarchii kobieta zajmowała dwojaką pozycję. Była świętą strażniczką domowego ogniska, niosącą w sobie ciepło i przytulność pośród surowych wiatrów stepu.
Ale jednocześnie była i cennym aktywem, przedmiotem skomplikowanej transakcji między rodzinami. Jej fizyczna uroda, krzepkie zdrowie i, co nie mniej ważne, bezwzględne posłuszeństwo określały nie tylko jej osobisty los, ale i prestiż jej rodziny w oczach całego rodu. Jednak za zewnętrznymi, czasem wydawałoby się grubiańskimi, zwyczajami kryły się niepisane, czasem zaskakujące zasady namiętności i głębokiego cielesnego pociągu. Mężczyzna w tym społeczeństwie ceniony był nie tylko jako nieustraszony wojownik, którego włócznia nie zna porażek. Był przede wszystkim kontynuatorem rodu, jego żywicielem i obrońcą, a także, co często się pomija, wytrawnym i uważnym kochankiem. Starsi, mądrzy strażnicy starożytnej wiedzy doskonale rozumieli. Aby plemię było naprawdę silne, aby rodziły się z niego zdrowe, krzepkie i liczne dzieci. Związek mężczyzny i kobiety musi być pełny we wszystkich aspektach. I ta pełnia nie ograniczała się jedynie do formalnego małżeństwa. Sięgała i ich intymnego życia, tego, co działo się w łożu. Starsze kobiety, obarczone doświadczeniem życiowym i mądrością przodków, przyjmowały na siebie szczególną rolę. Uczyły młode dziewczęta, jak należy zachowywać się z mężem w łożu małżeńskim. I nie chodziło tylko o bierne posłuszeństwo. Nie, uczono je bycia pożądanymi, aktywnymi uczestniczkami związku, zdolnymi do rozpalenia płomienia w sercu mężczyzny. Szczegółowo opowiadano, jakie ruchy są w stanie obudzić głęboką namiętność, jak prawidłowo oddychać w unisono z ukochanym, jak odpowiadać na jego pieszczoty, aby wzmocnić wzajemną rozkosz. Dziewczęta przygotowywano do bliskości nie jak do brutalnego fizjologicznego aktu, ale jak do świętego, głęboko znaczącego obrzędu, który wiązał je nie tylko z mężami, ale i z duchami przodków. Każda przyszła żona bez wyjątku przechodziła przez tę unikalną szkołę kobiecej mądrości. Nocami przy ledwo tlącym się ognisku, pod osłoną ciemności, starcy cicho szeptali o kobiecych sekretach, o tych nocach, po których mężczyzna wracał do swojego namiotu, odnowiony, pełen nowej siły i determinacji. Akt miłosny w ich kulturze uważany był nie tylko za źródło przyjemności, ale i głębokiej, mistycznej mocy, przynoszącej szczęście, chroniącej przed złymi duchami i, według niektórych legend, nawet obdarzającej szczególną, starożytną magią. Był mostem między światami, ogniwem łączącym ciało i ducha, ród i jego przyszłość. W tym świecie, gdzie przyszłość rodu była najwyższą wartością, małżeństwa zawierano niezwykle wcześnie. Dziewczynkę można było zaręczyć, ledwie skończyła dziesięć lub dwanaście lat i od tego momentu była już uważana za pełnoprawną narzeczoną, jej los był przesądzony. Proces swatów był surowy i uregulowany, przebiegał wyłącznie między rodzinami za pośrednictwem szanowanych, autorytatywnych członków społeczności.
Narzeczonego czekała niełatwa próba. Musiał nie tylko zdobyć serce dziewczyny, ale i przekonująco udowodnić swoją pełną zamożność, swoją zdolność do bycia godnym głową rodziny. Oznaczało to, że musiał posiadać niemałe bogactwo. Mieć na własność krzepkie konie do przemieszczania się po stepie, niezawodną broń do ochrony rodu, własną jurtę, symbol domu i niezależności, a także wystarczające środki do bezproblemowego utrzymania przyszłej żony i ich dzieci. Podstawą każdej umowy małżeńskiej był kałym. To był nie tylko wykup za pannę młodą, ale głęboko symboliczny dar, potwierdzający znaczenie i wartość dziewczyny. Im piękniejsza, zdrowsza i, co bardzo ważne, cnotliwsza była dziewczyna, tym wyższa była jej cena, tym więcej wysiłku i środków wymagał narzeczony, aby zdobyć ją za żonę. Kałym można było płacić najróżniejszym bogactwem, od licznego bydła i cennych futer zdobytych na polowaniu, po lśniące złoto i wyszukane ozdoby. A czasem, w szczególnie ważnych przypadkach, kałym mogli stanowić nawet jeńcy pojmani w bitwach, co podkreślało wojowniczość i moc rodu. To nie był tylko rozrachunek pieniężny, a potężny symbol zjednoczenia dwóch rodów, wymiany siły, dobrobytu i oczywiście płodności, co gwarantowało kontynuację życia w stepie. Zdanie samej dziewczyny niestety rzadko brano pod uwagę przy zawieraniu tych doniosłych związków. Jednak jeśli okazywała otwarty opór, na pomoc mogła przyjść matka lub babka, których wpływ w kobiecej części jurty był znaczny. W niektórych szczególnie delikatnych przypadkach narzeczone znajdowały sposoby na tajne przekazanie swojej odmowy. To mogły być ukryte wzory na chuście, które odczytywali tylko wtajemniczeni, lub chytrze zawiązany supełek w dole, który miał swoje szczególne, smutne znaczenie. Wszystko zależało od statusu rodziny. Bogatą dziewczynę, której za mąż pójście przynosiło korzyść, mogli długo i uparcie namawiać, przekonując o słuszności wyboru. A biedną, która nie miała silnych protektorów, mogli po prostu zabrać bez zbędnych ceremonii jako część transakcji. W niektórych rejonach, wśród niektórych rodów istniał zwyczaj, który dziś wydaje się nam szczególnie dziki. To porwanie panny młodej. Początkowo mógł być symboliczny, częścią starożytnego rytuału. Przyjaciele narzeczonego, jakby wpadając do jurty, wyprowadzali dziewczynę. Jednak, jak to często bywa ze starożytnymi tradycjami, to, co zaczynało się jako symboliczny akt, czasem obracało się w prawdziwe okrucieństwo. Dziewczynę mogli naprawdę wywieść wbrew jej woli, a zewnętrznie to wszystko i tak wyglądało jak część usankcjonowanego rytuału. Po takim akcie porwania narzeczoną już nigdy nie zwracano i stawała się żoną porywacza. Pomimo całej surowości i wyrachowania swatów, miłosny, intymny podtekst zawsze niewidocznie był obecny. Stare kobiety, jakby doświadczone rzeczoznawczynie, uważnie oglądały dziewczynę, zwracając uwagę na najbardziej, wydawałoby się, nieznaczne detale: szerokość bioder, krągłość kształtów, miękkość skóry.
Oceniano nawet barwę jej głosu i grację sposobu chodzenia, mocno wierząc, że wszystkie te oznaki wymownie mówią o jej przyszłej namiętności i zdolności do rodzenia dzieci. Zaufani mężczyźni, przyszli mężowie i ojcowie również nie pozostawali bez wskazówek. Przekazywano im rady, jak obudzić pożądanie w sercu żony, jak nie stracić twarzy w najważniejszą, pierwszą noc poślubną, jak wziąć kobietę, ale przy tym nie urazić jej, zachować jej godność i honor. Swaty w ten sposób były nie tylko rodzinną transakcją, korzystną wymianą lub uroczystą obietnicą. To był tylko pierwszy, najważniejszy krok do tych nocy, gdzie ciało stawało się nie tylko źródłem przyjemności, ale i głęboką częścią niezachwianego prawa rodu, częścią kontynuacji życia, które łączyło przeszłość z przyszłością. Kiedy transakcja została zawarta, a narzeczona wybrana lub, jakkolwiek dziko by to nie brzmiało, porwana, dla niej zaczynał się najbardziej tajemniczy i intrygujący okres. Z dala od postronnych męskich oczu, w półmroku oddzielnej jurty, gdzie powietrze było przesycone zapachami ziół i dymu, dziewczynę zaczynano przygotowywać do głównej nocy jej życia. To nie było tylko oczekiwanie na ślub, a skomplikowany, wieloaspektowy rytuał kobiecej inicjacji, poświęcenie w starożytne sekrety, znane tylko starszym kobietom rodu. W przeddzień ślubu urządzano wieczór panieński, ale to nie była ta szalona impreza, którą sobie dziś wyobrażamy. To był głęboko symboliczny, pożegnalny obrzęd, pełen jednocześnie i żalu, i przeczucia. Dziewczęta śpiewały smutne piosenki, opłakując odchodzące dzieciństwo, czasem nawet roniły łzy, dzieląc się ze sobą intymnymi radami. Starsze, już zamężne przyjaciółki i krewne wspominały swoje pierwsze noce, swoje doświadczenia i uczyły narzeczoną, jak się zachować, jeśli mąż okaże się zbyt szorstki, niezgrabny lub, wręcz przeciwnie, zbyt żarliwy i wymagający. Te rozmowy były pełne intymnych detali i praktycznych wskazówek, które miały pomóc młodej żonie przejść przez nieuniknioną próbę. Najbardziej intymna część przygotowań odbywała się, gdy starsze kobiety odosobniały się z narzeczoną w oddzielnej jurcie. W tej sakralnej przestrzeni, gdzie panował półmrok, a powietrze było nasycone aromatami stepowych ziół i dymu z paleniska, rozbrzmiewały słowa pełne mądrości. Mówiono o miłości, o nieuniknioności bólu, o wszechogarniającej namiętności i o tym, jak to wszystko połączyć. Narzeczonej uroczyście wręczano lalkę, wykonaną ręcznie, która symbolizowała jej niewinność i panieństwo. Tę lalkę miała przekazać swojemu mężowi w pierwszą noc poślubną. To nie był tylko przedmiot, a potężny emocjonalny znak pożegnania z beztroskim dzieciństwem i wstąpienia w dorosłe, odpowiedzialne życie. Czasami narzeczoną obmywano w mleku, ten rytuał symbolizował czystość i płodność.
Następnie jej ciało nacierano kumysem i miodem, które oprócz swoich właściwości odżywczych uważane były za oczyszczające i sprzyjające obfitości. Wcierano miętę, piołun i tymianek. Te zioła nie tylko nadawały ciału wonny aromat, ale i, jak wierzono, uspokajały duszę, zdejmowały strachy i dodawały pewności siebie. Nad narzeczoną cicho szeptano starożytne zaklęcia. Na posłuszeństwo, na łagodność charakteru, na szczęśliwą i pomyślną noc. W noc przed ślubem narzeczonej kategorycznie zabraniano spać. Ten obrzęd był głęboko symboliczny. Oznaczał przejście od panieńskiego snu, pełnego beztroski i naiwności, do dojrzałego życia wypełnionego obowiązkami i pasjami. Jej włosy, które były symbolem panieńskiej wolności, zaplatano w specjalny warkocz ozdobiony splecioną wstążką. To był wyraźny znak jej gotowości do nocy z mężem. Czasami na narzeczoną zakładano cienką, lekką koszulę, którą potem palono, symbolicznie żegnając się z jej przeszłością, z jej panieńskim życiem. Niektóre dziewczęta otrzymywały od starszych kobiet, swoich mentorek, tajne, szeptem przekazywane rady, które dotyczyły najbardziej intymnych stron nocy poślubnej. Jak prawidłowo oddychać, aby poradzić sobie z nieuniknionym bólem, jak się poruszać, aby pomóc mężczyźnie, jak dać mu poczuć się silnym i pożądanym. Uczono ich, że w łożu małżeńskim ważne jest, aby nie milczeć, ale i nie być zbyt głośną, że ruchy powinny być płynne, ale nie ociężałe, że trzeba być delikatną, ale w żadnym wypadku nie bezwolną. To była starożytna mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie szeptem, od serca do serca, gdzie pokora i wyzwolenie, wstydliwość i pasja zlewały się w jedno, tworząc unikalną sztukę miłości, w której zawierała się siła rodu. Po wszystkich tych tajnych przygotowaniach i skomplikowanych obrzędach młodą żonę, jakby cenny dar, uroczyście wprowadzano do jurty męża. Pierwsza noc poślubna była nie tylko aktem bliskości, a prawdziwą próbą, sprawdzeniem jej honoru i godności, od której zależał los nie tylko dziewczyny, ale i całej jej rodziny. Młodzi małżonkowie zostawali sami, ale to odosobnienie było tylko formalne. Za cienkimi ścianami jurty, ledwo przyciszającymi dźwięki, nierzadko siedzieli krewni męża, a szczególnie stare kobiety, których ostre uszy wyłapywały każdy szmer, każdy oddech, oczekując potwierdzenia. W niektórych, szczególnie surowych rodach, u samego wejścia do namiotu małżeńskiego stały kobiety obserwatorki, które śledziły moment połączenia jak za świętym, nietolerującym odchyleń rytuałem. Poranek po tej nocy był wypełniony napięciem i oczekiwaniem. Na białą tkaninę, specjalnie przygotowaną na tę okazję, wykładano prześcieradło, które miało być ozdobione czerwoną plamą, niepodważalnym dowodem niewinności narzeczonej. Ten znak honoru najpierw pokazywano matce narzeczonego i dopiero po jej aprobacie całej rodzinie. On był nie tylko potwierdzeniem, a głośnym oświadczeniem o czystości i cnocie nowej żony.
Jeśli upragnionej plamy nie było, to uważano nie tylko za rozczarowanie, a największy wstyd, piętno dla całej rodziny dziewczyny. W najsurowszych rodach taką dziewczynę mogli wygnać, publicznie upokorzyć lub nawet skazać na znacznie surowszą karę. Jednak jak i w wielu twardych tradycjach istniały i fortele, podstępy, na które szły dziewczęta i ich matki, aby uniknąć nieuchronnego wstydu. Niektóre narzeczone z góry nacierały skórę żrącymi ziołami, aby wywołać silne zaczerwienienie, które mogło uchodzić za dowód. Inne przekłuwały palec, aby uzyskać niezbędną krew. A czasami w najbardziej odpowiedzialnym momencie matka narzeczonej mogła niezauważalnie podmienić tkaninę, aby uratować honor córki i uniknąć katastrofy dla całego rodu. Przed samą nocą, wypełnioną drżeniem i strachem, mądra starucha, strażniczka starożytnych zwyczajów, błogosławiła łoże młodych. Jej słowa były pouczeniem i amuletem. Daj mu miękkość ciała i ciepłe spojrzenie, a on nie sprawi ci bólu, ale staniesz się zimna, sama zamienisz się w lód. Często młodzi, których małżeństwa były wynikiem ustaleń, widzieli się bez ubrania po raz pierwszy właśnie w tę noc. Dziewcząt uczono nie tylko jak leżeć, ale i jak nie odwracać wzroku, jak oddychać, aby ukryć strach i pokazać pokorę. Uważano, że kobiecy jęk, nawet jeśli był wywołany bólem, mógł zmiękczyć serce najsurowszego mężczyzny. Stare kobiety mówiły: daj mu głos, a on da ci spokój, mając na myśli nie tylko fizyczny, ale i duchowy spokój, który następował po przyjęciu swojego losu. W małżeństwie kobieta miała być posłuszna mężowi we wszystkim i to było niezachwianym prawem. Akt miłosny po pierwszej nocy nie był omawiany, on był częścią codzienności, ale ze swoją surową hierarchią. Jeśli mąż pragnął, żona była zobowiązana ustąpić jego woli. Odmowa uważana była nie tylko za przejaw nieposłuszeństwa, a poważne naruszenie małżeńskiego obowiązku, co mogło ściągnąć na rodzinę gniew całego rodu. Mężczyzna miał prawo wziąć sobie nałożnicę lub nawet drugą żonę, jeśli pierwsza nie rodziła dzieci, co było krytycznie ważne dla kontynuacji rodu, lub jeśli nie przynosiła mu należytej radości i zadowolenia. Ale życie osobiste, nawet w tak uregulowanym społeczeństwie, nie sprowadzało się jedynie do mechaniki wykonywania obowiązku. Za surowymi zasadami kryły się i tradycje zmysłowej bliskości, pozwalające małżonkom pogłębić swoje relacje. W niektórych rodach istniał zwyczaj odosobniania się w łaźni. To nie było tylko miejsce do ablucji, a przestrzeń dla intymnych pieszczot i wyrażania uczuć. Kobiety nacierały ciało olejkami, zakładały cienkie, przezroczyste tkaniny lub w ogóle się bez nich obchodziły, tworząc atmosferę szczególnego rozluźnienia. Żony pragnące zatrzymać męża, rozpalić jego uczucia lub po prostu urozmaicić wspólne życie, urządzały nocne tańce pełne ukrytej pasji.
Uczono je specjalnych ruchów bioder, sztuki gry spojrzeniem, lekkich, kuszących dotknięć. Taniec zaczynał się od ledwo wyczuwalnego dotknięcia ręki. Następnie stopniowo odkrywała się pierś, a biodra kołysały się w rytm cichego, hipnotyzującego śpiewu, jakby wyszeptując starożytne sekrety. W niektórych rodzinach praktykowano ziołowe noce. Żona zaparzała specjalny wywar z piołunu, mięty i miodu. Ten napój małżonkowie pili razem przed bliskością, wierząc, że korzystnie wpływa nie tylko na ciało, ale i na duszę, wzmacniając więź między nimi. Kobiety dzieliły się ze sobą i sekretami pieszczot, jak oddychać w unisono, jak reagować na dotknięcia, aby wzmocnić przyjemność, jak szeptać odpowiednie słowa w najbardziej odpowiednim momencie. Uważano, że intymny szept do ucha mógł związać małżonków mocniej niż jakikolwiek ślub, głębiej niż jakiekolwiek przysięgi. Pomimo całej surowości ustrojów małżeńskich, życie w stepie było pełne pasji i pokus i zdrady, choć i w różny sposób się zdarzały. Jeśli mężczyzna brał nałożnicę, to nie uważano za zdradę w tradycyjnym rozumieniu. Żona, zgodnie ze zwyczajami, nie śmiała sprzeciwiać się i miała przyjąć to jako coś oczywistego. Jednak jeśli kobieta wchodziła w związek z innym mężczyzną, to było nie tylko wykroczeniem, a ciężkim, nieusuwalnym wstydem, który spadał na nią i na cały jej ród. Za takie cudzołóstwo mogła zostać wygnana ze społeczności, napiętnowana hańbą na całe pozostałe życie lub, w najsurowszych przypadkach, nawet ukamienowana. W niektórych rodach, gdzie prawa były szczególnie okrutne, wysyłano ją do samotnej jurty na skraju stepu, skazując na wygnanie i samotność. Ale i w tym surowym świecie istniały tajne związki, które żyły w strachu i pod osłoną sekretności. Jeśli mąż był szorstki, obojętny lub na długo znikał w wyprawach, zostawiając żonę samą, na pomoc mogły przyjść stare kobiety zielarki. One nie tylko pomagały zorganizować tajne spotkanie, ale i władały wiedzą, jak ukryć zapach innego mężczyzny, jak odwieść od kobiety zło i podejrzenia. Jedna taka legenda opowiada o żonie potężnego wojownika, którego mąż miesiącami znikał w dalekich wyprawach, zostawiając ją w tęsknocie i samotności. Ona pokochała młodego, sprawnego kowala. Ich spotkania były pełne pasji i ryzyka. Chowali się nad rzeką, w cieniu płaczących wierzb, wymieniając zakazane pieszczoty. Kiedy prawda o ich związku jakimś cudem wyszła na jaw, brat kobiety, pomimo wstydu, nie wydał jej mężowi. On jedynie kazał jej natychmiast odejść, aby uratować ją od nieuchronnej rozprawy. Kobieta zniknęła w bezkresnym stepie i, jak mówią, przeżyła tam sama do końca swoich dni, ścigana cieniem swojej tajnej miłości. Los wdowy w tatarskim społeczeństwie był szczególnie narażony, ale przy tym miał swoje unikalne cechy. W niektórych rodach, aby zachować majątek i nie dopuścić do jego rozpylenia, wdowę mogli przekazać bratu zmarłego męża.
To nazywało się dziedzicznym małżeństwem i kobieta faktycznie przechodziła razem z majątkiem, stając się żoną swojego szwagra. Jednak wdowy również miały i szczególny status, odróżniający ich od innych kobiet. Po stracie męża przechodziły skomplikowany obrzęd oczyszczenia. On obejmował odwiedziny w łaźni ze specjalnymi ziołami, okres milczenia i rytualne obmycie. Kobieta siedziała w łaźni parowej, otulona gęstym dymem piołunu, który, jak wierzono, oczyszczał nie tylko ciało, ale i duszę od smutku i przywiązań do zmarłego. Następnie oblewałem, oblewano ją naparami z leczniczych ziół, jakby zmywając przeszłość i przygotowując do nowego. To było symboliczne narodziny na nowo, odnowienie ciała i ducha. Po takim oczyszczeniu wdowa uważana była za gotową do nowego związku, ale wybór dawano jej nie zawsze. Czasami rodzina spieszyła się z nowym małżeństwem, kierowana nie uczuciami, a zimną korzyścią, dążąc jak najszybciej do utrwalenia jej statusu i majątku. Jednak nawet w tym surowym systemie znajdowało się miejsce i dla prawdziwych historii miłosnych. Jedna taka legenda opowiada o wdowie, która po przejściu wszystkich obrzędów oczyszczenia zdecydowała się wyruszyć do dalekiego aułu. Tam, wśród nieznajomych twarzy, spotkała wędrownego poetę, którego piosenki były pełne tęsknoty i piękna stepu. On śpiewał tylko dla niej, jego słowa leczyły jej zranione serce i ona, wbrew wszystkim zasadom, zgodziła się zostać jego żoną. Ich małżeństwo uważane było za niezwykłe, przecież ona była starsza od poety i taki związek nie wpisywał się w zwykłe ramy. Ale ludzie, patrząc na ich szczęście, mówili: ona dała mu ciało pełne bólu, a on tchnął w nie życie. Ta historia, jaskrawy przykład tego, że nawet w świecie surowych reguł i długu prawdziwa miłość mogła znaleźć swoją drogę. Akt miłosny u starożytnych Tatarów, jak widzimy, był nie tylko fizjologicznym procesem, nie chwilowym porywem. On był głęboko wpleciony w ich wierzenia, ich święte obrzędy i nienaruszalne prawa rodu. Bliskość nie uważana była za coś wstydliwego lub zakazanego. Wręcz przeciwnie, ona była kontynuacją samego życia, dowodem dojrzałości człowieka, świętym obrzędem wiążącym pokolenia i zasłużoną nagrodą za wytrwałość i przestrzeganie tradycji. Każdy ruch, każdy wzrok, każda noc w jurcie miały swój głęboki sens i znaczenie. Wszystko, co działo się między mężczyzną i kobietą, niosło na sobie odcisk starożytnych tradycji, ciężkiego długu przed rodem, niekiedy strachu przed karą, ale w tym samym czasie było wypełnione żywą, nieokiełznaną pasją. Zobaczyliśmy, jak przez skomplikowane rytuały swatów, przez napięcie pierwszej nocy poślubnej, przez powszednią rodzinną bliskość, przez tragedię zdrad i próby wdowieństwa ujawniało się nie tylko życie pojedynczych ludzi, a sama dusza wielkiego narodu. Ci ludzie nie chowali cielesności, oni nie wstydzili się jej.
Wręcz przeciwnie, oni wywyższali ją, wpisywali w surowe prawa rodu, łączyli z duchem przodków. Akt miłosny był dla nich nie tylko fizjologią, a nieodłączną częścią całego świata, gdzie ciało i honor szły ramię w ramię, określając los każdego. Dziś, oglądając się wstecz na te starożytne, czasem okrutne, ale zawsze głęboko przemyślane tradycje, widzimy nie dzikość, a kolosalną moc, moc czuć głęboko, cierpieć bez szemrania, być pokorną losowi i przy tym pozostać wolną w swoim wyborze. Być kobietą w bezkresnym stepie znaczyło nie tylko urodzić wojownika, który będzie kontynuował ród. To oznaczało umieć rozpalić mężczyznę, stać się dla niego źródłem siły, od której zależał los całego plemienia. A być mężczyzną znaczyło władać nie tylko ostrym włócznią w boju, ale i umieć władać sercem swojej żony, okazując jej szacunek i zachowując płomień pasji w piersi. Mam nadzieję, że to zanurzenie w tajemnice starożytnych Tatarów było dla Was fascynujące. Jeśli chcecie i dalej odkrywać podobne zagadki historii, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić nowych, nie mniej porywających historii.